Ja ważę 80 kilo, nie wiem ile, 100, 120 i to siła po prostu, no ona mnie nie zaskoczyła, po prostu nie do przeskoczenia była. Przynajmniej tę wadze, jakiej jestem.
Szczęście, radość, karabin po swoim pojedynku przegranym, no ale kapitalna walka.
Kapitalna walka, zderzenie z górą. Muszę stać się podobną górą, żeby z nim wygrać. Po prostu i tyle. Następnym razem dam z siebie więcej. Jeszcze 10 kg i będzie mój.
Taki jest plan, żeby iść do góry?
Taki jest plan, chcę iść do góry, muszę przytyć, żeby tu rywalizować z tymi chłopakami, no bo kurczę. Chyba jeszcze takiego drobniaka tu nie było. Widziałem takie fajty, ale walczyli jak równy z równym, ja nie walczyłem. A ja walczyłem z dużymi chłopami. Ale tego też oczekiwałem, lubię walczyć z dużymi chłopami.
Miałem takie przeczucie, że to dzisiaj wygrasz.
No.
Turniej oczywiście.
Ja też takie miałem przeczucie. Też miałem takie przeczucie, ale widocznie zabrakło czegoś. Będziemy pracować, trenować, jeżeli mi włodarze dadzą szansę. Jestem gotowy na takich dwóch nawet, takich dwóch Maximusów.
On sobie uszkodził rękę, Maximus, w pierwszym pojedynku. Jakoś to odczułeś, że nie bije, to chyba była lewa ręka, wydaje mi się.
Lewa ręka, prawą bił, ale lewa też siadała, też to czułem, ten prosty ma nawet ten prawy prosty, lewy prosty nieźle siada. Że już nie wspomnę o prawym, nie? Brakowało mi siły po prostu, odbijałem się od niego jak piłka, czułem to po prostu, nie? I tyle.
Nie chciałeś go wymęczyć, tak dłużej się pobawić?
Nie chciałem go wymęczyć, kurczę, ja niczego tam nie rachowałem, jak to się mówi, szłem do przodu, chciałem go posadzić, za tym mi zależało. Wiedziałem, że czym dłużej będzie walczył, wiedziałem, że się rozkręca tylko, wiadomo, nie? Ja troszeczkę dostawałem te ciosy, szczęka była coraz słabsza, chciałem go jak najszybciej posadzić. Może to był mój błąd, może powinienem bardziej taktycznie. Jak trener mi poradził, troszkę nie słuchałem trenera w tej walce. Chciałem to szybko skończyć, może za szybko.
Jak twoje dłonie?
Są gotowe na następną walkę. Popuchnięte, ale takie miały być.
A łuk brwiowy, bo tak pięknie rozcięty widzę.
Nie widzę go, nie widzę, nie wiem jak wyglądam, ale podszywamy i dalej do roboty lecimy.
Czyli co, tylko turnieje cię interesują, a może jakieś super fighty?
To nie jest super fight, chcę walczyć po prostu. Myślę, że po to się urodziłem, żeby walczyć. Czekam na kolejny fight, czy to będzie turniej, czy nie turniej. Chcę się bić po prostu, nie? I to wszystko.
Wygra to dzisiaj Dawid Żółtaszek?
Kurwa, myślę, że to kurwa wygra. Bez dwóch zdań, nie? To jest kurwa wielki chłop. Tylko taki tam chłop może mu dać rady. No, wiem, że jeszcze Diego tam nieźle se z nim poradził. No to jest sportowiec, 200 walk, ja nie mam takiego doświadczenia. Ile ja mam trener walk? 4-5 walk, wiesz o co chodzi. To nie jest wielkie doświadczenie. On wykazał się doświadczeniem. Potrzebuję jeszcze doświadczenia, może i z tą wabem dał, gdybym miał więcej doświadczenia. Troszeczkę się podpaliłem za bardzo, on to wykorzystał. Jest też bardzo lepiej doświadczony.
Pojedziemy, mi się jeszcze chcę boksować, bo ja chcę boksować, jeszcze chcę prowadzić karierę amatorską.
W czym ty w boksie, tak?
Kocham boks, od niedawna w ogóle zacząłem boksować.
No właśnie, od ilu trenujesz, jak to wygląda? Skąd się ta zajawka na sporty walki zaczęła, nazwijmy to?
Bardzo długo siedziałem, tam nauczyłem się boksować. Na początku sam, później trafiałem na chłopaków, którzy też boksowali, oni mnie uczyli tego boksu. No i wyszłem, kontynuuję to. Kocham boks, zawsze kochałem boks.
Czyli przed więzieniem nigdy nie boksowałeś?
Amatorsko trochę biłem się dużo, bo jak miałem 18 lat, poszłem siedzieć, a wyszłem jak miałem... Nie będę tego mówił, bo to może nie jest aż takie ważne, nie?
No pozdrawiałeś tutaj ludzi z więzienia dzisiaj.
No. Pozdrawiam, jeszcze raz pozdrawiam git ludzi. Kocham cię mama, kocham cię synek. Ludzie, dziękuję za to, że trzymaliście kciuki. Jestem zawsze z wami. No i mistrzostwo świata, że tu mogłem wystąpić. Pozdrawiam jeszcze wszystkich zawodników Boks Ciszewski, trenerów. Niesamowita atmosfera, niesamowici ludzie. Oni mnie tutaj doprowadzili i dzięki nim stałem się fighterem po prostu. Dziękuję jeszcze raz chłopaki, wszystkim i trenerom. Dzięki byku.